Stoję tu, Boże, przed Tobą. Chcę Ci podziękować za czas, który mi dajesz. Chcę, dlatego że właśnie będąc za granicą, doznałam naprawdę bardzo poważnego uszczerbku na zdrowiu. Spadłam z dosyć dużej wysokości. Byłam bardzo mocno pobijana, do tego stopnia, że nie mogłam normalnie oddychać, kulałam, nie mogłam siadać, ponieważ bolała mnie cała prawa strona. Ponieważ spadając uderzyłam po prostu o meble, uderzyłam o metalowe przedmioty, więc pierwszy moment ból. Ból, czekałam na to, czy coś poważniejszego się wydarzy, ale w tym momencie nastąpił spokój. Nastąpiło coś takiego, że czułam, że nie jestem sama. I wiedziałam, wiedziałam, że w tym momencie jest przy mnie Jezus, dał mi to odczuć. Z dnia na dzień w modlitwie prosiłam Boga, że jestem w takiej sytuacji, gdzie nie mogę udać się po żadną pomoc, tylko na Niego mogę liczyć. I niestety, istety, dziękuję Ci, Jezu, za to, że byłeś przy mnie, że jesteś ze mną codziennie i że dzisiaj mogę funkcjonować. Uprawiam sport, nadal jestem w pełni sił <laughs> witalnych i dziękuję Ci za to. Chcę tylko prosić wszystkich, którzy tego będą słuchać, żeby nie odsuwali się od Boga. Bóg jest na co dzień, na wyciągnięcie ręki właśnie przez Jezusa Chrystusa, który podzielił się z nami własnym życiem, własną przenajświętszą krwią. Pokazał nam, jak należy kochać ludzi i jak należy w ogóle dzielić się miłością do bliźniego. Tyle. Amen. Dziękuję.
Bardzo dobrze. Dobrze.